Triumf FC Barcelona nad Valencią CF w ćwierćfinale Pucharu Króla był demonstracją dominacji, ale nie obyło się bez niespodzianek po meczu. Z powodu złych warunków atmosferycznych piłkarze wrócili do domów dopiero nad ranem, co zmusiło trenera Hansiego Flicka do reorganizacji piątkowego planu treningowego. Zmiany te miały na celu zapewnienie zawodnikom odpowiedniej regeneracji, jednak część z nich, w tym Robert Lewandowski i Wojciech Szczęsny, postanowiła mimo to uczestniczyć w treningu. Ferran Torres, zastępując Roberta Lewandowskiego, był gwiazdą czwartkowego meczu, zdobywając hat-tricka w pierwszej połowie. Jego występ był nie tylko efektownym przypieczętowaniem zwycięstwa, ale także podkreśleniem głębi kadrowej, którą dysponuje Barcelona. Tymczasem, po zwycięstwie i nieoczekiwanie długiej podróży powrotnej, trener Flick był zmuszony dostosować harmonogram. W związku z zmęczeniem po meczu i późnym powrotem, większość graczy miała pozostać w domach, aby odpocząć. Jednak grupa zawodników, w tym Lewandowski i Szczęsny, zdecydowała się na udział w zaplanowanym treningu. Ten dodatkowy wysiłek, choć był sprzeczny z zaleceniami trenera, mógł być postrzegany jako demonstracja zaangażowania i profesjonalizmu. Znaczenie tego gestu jest istotne zarówno dla trenera, jak i dla dynamiki zespołu. Pokazuje on, że kluczowi zawodnicy, mimo zmęczenia i możliwości odpoczynku, wybierają dodatkowe treningi, co może wzmacniać ich pozycję w zespole oraz stanowić przykład dla młodszych lub mniej doświadczonych graczy. To również sygnał dla Flicka, że jego zawodnicy są gotowi na poświęcenia, co jest ważne w kontekście nadchodzących wyzwań, zwłaszcza w nadchodzącej niedzielnej konfrontacji z Sewillą. Taka postawa może także wpływać na decyzję sztabu szkoleniowego odnośnie składu na najbliższe mecze, w których Barcelona będzie dążyć do utrzymania formy i dalszego sukcesu w rozgrywkach krajowych i europejskich. To, jak zespół poradzi sobie w Zajli, będzie kolejnym testem ich wytrzymałości i umiejętności radzenia sobie z natłokiem meczów w krótkich odstępach czasu.